Tak w niedzielę Legniczanie kibicowali naszej reprezentacji przy okazji meczu z Irlandią Północną. Na szczęście Polakom udało się wygrać to spotkanie.
Pierwszy raz w ogóle coś takiego, powiem szczerze, oglądnąłem. Od paru dobrych lat Polacy nigdy nie wygrali na Euro żadnego pierwszego meczu eliminacyjnego. Myślę, że to jest fajne, fajna sprawa dla nas, dla Polaków, którzy oglądali ten mecz. Myślę, że mecz z Irlandi- mecz z Irlandią no, miał się zakończyć tak, a nie inaczej. Chłopaki się postarali.
Przejdziemy dalej. Myślę, że przynajmniej ćwierćfinał będzie.
A jak gra, jak sam mecz?
Oj, to Irlandczycy nie mieli nic do powiedzenia tak naprawdę i grali bardzo fajnie. <laughs>
Mają duże szanse na wygranie, chociaż dojście do finału. Na pewno wyjście z grupy to naj, mają największe szanse na to. Najgorszy będzie mecz pewnie z Niemcami.
Meczu nie oglądałem, słuchałem w radiu, bo akurat jechałem autem, ale znakomicie.
My kochamy ich, oni tu są i grają dla nas, bo wierzymy w to, wygramy mecz, Polskę okryje sława, bo...
Dzień dobry, Mateusz Benesz. Po tych piłkarskich emocjach zapraszamy na informacje telewizji Dami z Legnicy. A dziś w serwisie dziesięć nowych autobusów z górnej półki wyruszy wkrótce na legnickie ulice oraz wielogodzinny benefisowy koncert Gabriela Fleszara i przyjaciół. W poniedziałek po czternastej doszło do pożaru garażu przy ulicy Bielańskiej. Ze zgłoszenia wynikało, że w środku mogą być ludzie oraz butle z wybuchowym acetylenem. Na szczęście nikt nie został ranny. W akcji wzięły udział cztery zastępy Straży Pożarnej. Zgłoszenie, które odebrali strażacy, było dramatyczne.
Otrzymaliśmy takie zgłoszenie, że to jest zespół garaży i tak jak widać na obrazku, rzeczywiście kilka garaży. E, miała być osoba poszkodowana, jeszcze nie odkryliśmy wszystkiego, także nie, nie mówimy, że, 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 że nie. E, I butle acetylenowe, co są szczególnie groźne w przypadku pożaru. No ale na razie nie mamy takich, e, nie potwierdziło się to.
W środku znajdował się tylko samochód. Wszystko doszczętnie spłonęło, lecz nikomu nic się nie stało. Strażacy po dogaszeniu ognia i rozebraniu garażu mogli wracać do bazy. Legnica wzbogaciła się o dziesięć nowych autobusów dla komunikacji miejskiej. Pojazdy są z tak zwanej górnej półki. Poza wygodnymi siedzeniami ekologicznymi i cichymi silnikami autobusy są wyposażone w klimatyzację i monitoring, a to zdaniem legniczan ich największy plus.
Prawnym
Nowe autobusy Solaris Urbino dwanaście, poza tym, że pięknie wyglądają, mają wiele zalet, które wpływają na komfort jazdy zarówno dla pasażerów, jak i dla kierowców. Ci zaś podkreślają, że głównymi wartościami nowych pojazdów jest cicha praca bardzo ekologicznego silnika, klimatyzacja, która latem będzie największym plusem, oraz monitoring, a to wpłynie na pewno na bezpieczeństwo pasażerów.
Lepiej, zawsze ten autobus jest trochę cichszy, lepszy komfort pracy jest wtedy. No to wiadomo, ruch jest teraz zwiększony. No i kierowcy jednak trochę <laughs> przeprac- no, pracują w ciężkich warunkach.
Pojazdy mają po dwanaście metrów długości, każdy z nich jest dostosowany do przewozu prawie stu osób. Najważniejsze jednak, że bez problemu wsiądą do nich zarówno dzieci, jak i osoby starsze czy na wózkach.
To, co widzę, to naprawdę jest szczęście dla miasta i dla ludzi. Nie pani zobaczy, jaka wygoda, jakie to wszystko jest tego. Nawet to lusterko, pytam się, czy maluch tu jak jedzie obok, czy ten pan widzi go? Tak, a to właśnie jest ważne, bardzo ważne.
Pan często korzysta z komunikacji miejskiej?
O, często, często, często.
Co dla pana się liczy?
Dla mnie o komfort. Komfort przede wszystkim i przede wszystkim jak lato przyjdzie, żeby człowiek się nie gotował w tym autobusie.
Nowe pojazdy mają funkcję obniżenia oraz podjazd dla wózków dziecięcych i inwalidzkich, zarówno zwykłych, jak i elektrycznych.
Dzięki dostosowaniom wtedy mniej się odczuwa swoją niepełnosprawność.
Mhm.
Tak powinno być właśnie normalne, ale to jest wciąż jeszcze luksus.
Mhm. A teraz y, bardziej to pana cieszy, że więcej linii autobusowych w mieście będzie dla pana przystępnych?
Oczywiście, no, dzięki temu nie będę musiał, nie będę miał problemów z, z, z komunikacją na, na większe odległości.
Autobusy tej generacji posiada niewiele miast w Polsce. Nowe pojazdy będą jeździły na wszystkich liniach autobusowych w Legnicy.
Autobusy superekologiczne. Norma Euro sześć jest w tej chwili najwyższą normą czystości spalin, którą, która jest stosowana zarówno w Polsce, jak i, jak i na świecie. My do tej pory mieliśmy dwa takie autobusy.
Jeden taki autobus to koszt około osiemset tysięcy złotych netto. W sumie Legnickie Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej ma w taborze sześćdziesiąt cztery autobusy. Łącznie z dzisiejszymi jest już dwadzieścia sztuk z nowej generacji. Urząd Miasta zapowiada, że już wkrótce, być może po wakacjach, na legnickie ulice trafi kolejnych pięć sztuk.
Wracamy do tragicznego karambolu na podlegnickim odcinku autostrady A cztery. Przypomnijmy, że na wysokości Gniewomierza tir przewożący koparkę z nieustalonych przyczyn zjechał na lewy pas, przeciął bariery i uderzył w kolejne pojazdy. Dwie osoby zginęły na miejscu, a pięć osób zostało rannych. Do wypadku doszło na dziewięćdziesiątym piątym kilometrze, dokładnie na moście nad rzeką Wierzbiak. W wypadku uczestniczyły dwa samochody ciężarowe oraz cztery osobówki. Najbardziej zniszczony był osobowy Ford Focus.
Się na lewym boku i tam znajdowały się dwie osoby poszkodowane.
które były nieprzytomne. I po zabezpieczeniu miejsca stabilizacji pojazdu, odcięciu zasilania, wykonaliśmy dostęp do osób poszkodowanych i ewakuowaliśmy jedną osobę, którą przekazaliśmy pogotowiu ratunkowemu.
Niestety mimo reanimacji trzydziestoletnia kobieta zmarła. Oprócz niej śmierć na miejscu poniósł czterdziestotrzyletni mężczyzna. Rannych zostało pięć osób. Dwie z nich trafiły do szpitala w Legnicy i w Lubinie. Na szczęście nie odniosły większych obrażeń. Sprawcą wypadku był kierowca ciężarówki, która wiozła koparkę. Nie wiadomo tylko, z jakiego powodu zjechał na przeciwległy pas ruchu.
Kierujący samochodem ciężarowym, jadąc w kierunku Wrocławia prawym pasem, z niewyjaśnionych przyczyn zjechał na lewy pas, następnie przebił się przez barierki i uderzył w jadący w przeciwnym kierunku samochód marki Ford. Przyczyn zdarzenia na chwilę obecną nie znamy. Śledztwo wyjaśni całość zdarzenia.
Karambol spowodował wielkie utrudnienia w ruchu. Kierowcy jadący z osiedla Piekary i Kopernik do centrum utknęli w ogromnych korkach. Nie lepiej było w drugą stronę. Ruch na autostradzie w kierunku Wrocławia przywrócono około godziny piętnastej. Całkowicie odblokować drogę udało się dopiero po północy. Maciej Treter został zwycięzcą pierwszego wielkiego testu historycznego dotyczącego dziejów Legnicy. Sprawdzian odbywał się w głównym holu Galerii Piastów. Każdy mógł wziąć udział w konkursie, a główną wygraną była wysoka nagroda pieniężna. Pytania sprawiły wiele trudności uczestnikom.
Konkurs historyczny w centrum handlowym? Na taki pomysł wpadła Legnicka Galeria Piastów, organizując we współpracy z portalem lignic kropka p l wielki test historyczny. Odbywający się publicznie sprawdzian dotyczył historii Legnicy, a dla zwycięzcy przewidziana była nagroda tysiąca złotych. Skąd pomysł na akcję?
Wielki Test Historyczny to jest kolejne wydarzenie, które zorganizowaliśmy z przyjemnością. A odpowiadając na Pana pytanie dlaczego? Dlaczego nie? Jesteśmy w Legnicy, jesteśmy częścią historii Legnicy też. E, kochamy Legnicę e, i chcieliśmy właśnie pasjonatów historii miasta zaprosić do, e, do wzięcia udziału w tym teście.
Test składał się z sześciu oddzielonych tematycznie etapów, do każdego z nich przyporządkowane było piętnaście pytań. Zagadnienia dotyczyły głównie przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku i choć Legnica nigdy nie była miastem wielkości Krakowa czy Warszawy, to jednak, jak twierdzą historycy, zdarzało jej się być świadkiem wielu ciekawych wydarzeń.
Legnica zawsze była po Wrocławiu drugim okiem Śląska i ma e, niesamowitą historię, z której możemy być dumni, której powinniśmy się uczyć, którą powinniśmy znać, więc warto przez takie imprezy jak dzisiaj warto propagować dzieje naszego miasta.
Do rywalizacji mogli stanąć wszyscy chętni. Test był testem wyboru. Uczestnicy zaznaczali odpowiedzi na specjalnych arkuszach. Czy mogła to być okazja do zarobienia łatwych pieniędzy?
Test nie jest najprostszy i e, myślę, że osoba, która go wygra, no to naprawdę musi sporo wiedzieć i, i sporo czytać na temat historii naszego miasta.
A czy dla uczestników pytania były trudne?
Trudne.
Większość pytań jest trudnych, ponieważ są one dość mocno szczegółowe. Wiele z nich się dotyczy dat.
Ogólnie no, poziom jest naprawdę różny, od pytań bardzo łatwych po takie dosyć skomplikowane.
Wygra pan to?
Zobaczymy, człowiek strzela, Pan Bóg kulę nosi, także jak będzie, tak będzie.
W przerwach między etapami dla widzów występowali młodzi wokaliści z Legnicy. Organizatorzy testu podkreślają, że wydarzenie było również dla nich testem zainteresowania tego typu akcjami wśród Legniczan. I jak sami twierdzą, nie zawiedli się.
dwadzieścia lat na scenie. Pod tym hasłem odbył się sobotni koncert Gabriela Fleszara i muzycznych przyjaciół. Artystyczny benefis podzielony na trzy części. W pierwszej wystąpili lokalni artyści, w drugiej formacje, z którymi Gabriel występował kiedyś i obecnie, a w trzeciej sam jubilat.
Historia jubileuszowego koncertu zrodziła się rok temu przy okazji benefisu Sławka Szudrowicza i Jurka Delwo. Wówczas Fleszar był gościem koncertu. Dostał szansę, którą w tym roku wspólnie z przyjaciółmi i kolegami z branży w pełni wykorzystał. Benefis odbył się na dziedzińcu Akademii Rycerskiej. Nie obyło się bez szampana, kwiatów i tortu. Artyści wykonywali swoje interpretacje utworów Gabriela Fleszara.
Mamy z jednej strony Deleuze, który gra, panowie grają taką muzykę e, takiego specjalnego rocka, zawsze to, to nazywam, trochę tajemniczego, trochę zawoal, troszeczkę zawoalowanego i, i dużo się tam rzeczy dzieje w tej muzyce. Z drugiej strony mamy Nikolę Wardę, która po prostu zaśpiewa z gitarą, więc tak naprawdę i stylistycznie będzie to bardzo, bardzo rozrzucone, ale myślę, że to akurat zaleta tego koncertu.
Oprócz Deles i Nikoli Wardy w pierwszej części koncertu wystąpili lokalni artyści, którzy także przedstawili swoje wersje utworów z repertuaru Gabrysia Fleszara. Można było posłuchać utworów grupy Y, Miasto Gniewu, Fotony i Anastazis. W drugiej części imprezy na scenie pojawiły się formacje, z którymi Gabryś występował kiedyś i obecnie. Bakarat, Veto, Cool Head Fleszar, Candida i A trzy Format. Jakie życzenia składali muzykowi obecni na koncercie?
Życzyłabym mu przede wszystkim dużo zdrowia i wytrwałości w tym, co robi. I żeby nigdy nie stracił takiej miłości do muzyki, którą w sobie ma, bo to jest chyba najważniejsze, żeby nie stracić zapału i, i nie dać się przeciwnościom losu.
Chciałam mu życzyć kolejnych dwudziestu, nawet dwa razy dwudziestu, takich pięknych, nawet lepszych lat.
Ja bym życzył jemu i wielu takim muzykom jak on, świetnym muzykom, żeby, żeby w Polsce media się zmieniły, żeby te zwłaszcza mainstreamowe media zaczęły taką muzykę pokazywać, promować. Mamy w Polsce Naprawdę rzeszę znakomitych, świetnych artystów.
Kolejna odsłona koncertu należała w pełni do jubilata. Na benefis wszyscy muzycy wspólnie z legnickim artystą stanęli na scenie. Można było usłyszeć wszystkie muzyczne wcielenia Gabriela, począwszy od jego najbardziej znanego utworu Kroplą deszczu po Mocny rok.
Kto panem, kto sługą, kto będzie pierwszy? Co prawdą, co bzdurą, ciągle szukasz odpowiedzi. Chociaż wiesz, kto panem, kto sługą, kto będzie pierwszy. Co prawdą, którą ciągle szukasz odpowiedzi tam, co może dać ta gra.
piętnaście dwuosobowych załóg hutniczych wzięło udział w trzydziestym rajdzie samochodowym, który zamknął cykl tegorocznych imprez z okazji Dnia Hutnika. Zanim zespoły znalazły się na trasie do Świeradowa, dostały zadania na polu manewrowym.
Tegoroczny jubileuszowy rajd odbył się pod hasłem Spotkanie po latach. Był więc okazją do wspomnień.
Próbowałem wjechać na koronę zbiornika słup. Jeszcze tak jak nie mogłem punktu znaleźć kontroli czasu, to postanowiłem się zbliżyć bardzo <laughs> mocno, prawie na koronę wjechałem. Rozpatrzyłem się, gdzie ten punkt jest zlokalizowany i wtedy już się wycofałem i dojechałem po ludzku drogą.
Pierwszym etapem rajdu hutników były manewry na placu. Organizatorzy zadbali o sporo slalomów i niełatwe zadanie parkowania tyłem po łuku. Wszystko to trzeba było zrobić najszybciej jak się da.
Rozwaliłeś się. Jeszcze się nie przewrócił.
Jak poszło?
No nie wiem, to nie znam czasu.
Jak się pan czuł tam za kółkiem?
Bardzo dobrze, mam wspaniałego pilota.
Do czego potrzebny jest pilot w trakcie takiej jazdy?
Do wszystkiego, ja tylko kręcę kółkiem.
I co, jakie komunikaty idą od pilota?
Będzie trzeba wypipkać.
Nie, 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 za, nie udało mi się tyłem zaparkować, trochę w ścianę.
Czy to trudne?
Chyba nie, ale pierwszy raz to trudne.
Pilot się przydaje tam w środku?
Pilot nie reagował.
Tuż po manewrach drużyny dostały mapki i ruszyły w trasę. Czekało na nich sporo zadań i atrakcji.
Atrakcyjna trasa po rejonach tutaj Dolnego Śląska, no dość takimi, wydaje się, ciekawymi, wąziutkimi drogami. Omijamy te główne szlaki. Po drodze zajeżdżamy do bazy lotniczej Baryt koło Stanisławowa. Tam będą zawody strzeleckie dla pilotów i dla kierowców.
Następny odcinek z tej bazy wiedzie do, nad jezioro Pilchowickie, do zapory elektrowni wodnej.
Zgodnie z wieloletnią tradycją wśród startujących drużyn nie było zespołu z numerem trzynastym. Zwycięzcami tegorocznego rajdu zostali Tomasz Maślanka i Beata Minowska-Gugała, którzy debiutowali w tym wydarzeniu.
To już wszystkie informacje na dziś. W imieniu całej redakcji dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam oczywiście na czwartkowe zmagania Polaków z Niemcami. To już wszystko. Do zobaczenia.
Do przodu Polsko, do boju Polsko, nie zginiesz nigdy, póki o zwycięstwo grasz.